Serdecznie Państwa bardzo, bardzo serdecznie. W tak licznym gronie jest to nasza piąta odsłona, piąta edycja kolacji degustacyjnej w hotelu Loft w restauracji Tatarak. Jest nam wszystkim niezmiernie miło Państwa gościć i tak naprawdę chapeau bas i brawa dla Państwa za refleks, że udało się Państwu tutaj z nami dzisiaj być. Myślę, że kolację możemy zacząć takim staropolskim powiedzeniem: Nad bażanta gęś wolę, kiedy on w lesie, ona na stole. To jest taki nasz motyw przewodni tej edycji. Jest to uczta świętomarcińska, trochę zakrapiana winem, jak to Marcin gdzieś tam w swojej tradycji miał zazwyczaju, żeby gdzieś tam krążyło to wino na stołach europejskich, francuskich, włoskich i tuż nie tylko. Myślę, że w tym momencie powinnam przedstawić Państwu dyrygentów tak naprawdę dzisiejszej uczty, a mianowicie jest to pan Bogdan Mróz, nasz szef kuchni, i pan Marek Gutkowski, który reprezentuje Ambrę, a praktycznie to jest centrum wina, które będzie Państwu dzisiaj tak naprawdę sprzedawał tajniki winne, o, że tak się wyrażę. Bardzo proszę. Proszę Państwa, na tyle wstępu. Życzę Państwu udanej zabawy, smakowitości na stole i myślę, że gdzieś tam później wspólnych opinii, czy Marcin miał rację, że gdzieś tam przemycał tą gęsinę na stoły. Smacznego!
Dobry wieczór. Dwa słowa na temat kolacji. Czyli nasza kolacja będzie oparta o dania z gęsiny, ale nie tylko. Będą nietypowe połączenia. O każdym daniu przed będę opowiadał, tak pokrótce, żeby Państwa nie zanudzić. Pierwszym daniem jest tatar z piersi gęsiej. Będzie podany z sosem śliwkowym. Do tego jest emulsja zrobiona z żółtek i trawy żubrówkowej. Do tego będzie też słonina w dwóch odsłonach. I ten tatar będzie podany też w inny sposób, ale to niech zostanie niespodzianką.
Dobry wieczór.
Życzę smacznego.
A ja trochę powiem o winie. Dzisiaj też wyjątkowo na dzień dobry, na aperitif i do pierwszego dania będzie wino polskie, świętomarcińskie. Podobnie jak Włosi, jak Francuzi, którzy mają też swoje święta winne, tak? Beaujolais Nouveau będziemy mieli dwudziestego pierwszego listopada, natomiast my wyprzedziliśmy, tak? Francuzów mamy jedenastego Na jedenastego w zasadzie przypada, tak, święto świętego Marcina, patrona winiarzy w Polsce i e, wzorem, tak, Francuzów, Włochów, my też postanowiliśmy e, zrobić wino. W tym roku e, wyjątkowo tylko białe, czerwone nie wyszło, ale jako że białe wino możemy też podawać do, jak najbardziej do drobiu, do szczególnie te, do kurczaka, ale też nadaje się bardzo dobrze do gęsiny. Powstało z takich zimnolubnych szczepów, tak? Czyli większość jest Rieslinga i z dodatkiem Seyvala Blanc. Zobaczą zresztą Państwo trochę takiej kwasowości, myślę, że bardzo potrzebnej na dzień dobry, na początek. Trochę pobudzi nasze e, soki trawienne, pobudzi apetyt. Mam nadzieję, że bardzo dobrze będzie się e, łączyło z pierwszą przystawką. Mam nadzieję, że wino, jak spróbują Państwo z jedzeniem, podbije trochę jedzenie, a Państwu też będzie smakowało. Dziękuję bardzo i smacznego życzę.
Tylko chciałabym wtrącić i przedstawić na pana, który będzie nam akompaniamował dzisiaj do kolacji. Jest to pan Krzysztof Krzesicki. A jako że jest to święto Marcina, a mamy dwóch Marcinów na sali, więc serdeczne życzenia panowie. <laughs> Takie przedwczesne imieninowe.
Zostało. Zrobiliśmy z tego wywar i na tym jest zrobiony krem z kiszonej kapusty. Do tego jest kaszanka, którą też sami robiliśmy z kaszą gryczaną, czyli też nietypowo. I chipsy z jarmużu, które są upieczone i będzie taki element chrupkości. Życzę smacznego.
Jako że tradycyjnie do zupy raczej nie podaje się wina, nie podaje się alkoholu, my zrobiliśmy drobny wyjątek. Podaliśmy Państwu w kieliszkach nalewkę naszą, którą robimy tutaj w Tataraku, w hotelu Loft. Jest to nalewka porzeczkowa, z porzeczek tak naprawdę z podsuwalskiej plantacji, która gdzieś tam sobie e, przez praktycznie pół roku dojrzewa. Mam nadzieję, że pomimo tego, że się alkoholu nie podaje do zupy, to będzie taki miły akcent i przerywnik na wino i żeby trochę podrażnić kubki smakowe, czekając na następny, na następny trunek winny. Smacznego.
Poproszę o chwilę uwagi. Przechodzimy do dania głównego. Czyli daniem głównym jest gęsina. Ona będzie też, jest zrobiona w dwóch odsłonach. Gęś upieczona, mięsko obrane, zrobiona kuleczka, opanierowana w panko i usmażona. W środku jest niespodzianka, nie będę o tym mówił, Państwo to sobie na talerzu odkryją. Do tego jest żołądek z gęsi, on jest zamarynowany w trawie żubrowej i gotowany w warzywach przez trzy i pół godziny. Gołąbek też jest nietypowy, bo z czerwoną kapustą w środku i z kapusty rzymskiej zrobiony, czyli też inaczej. Do tego jest sos dyniowy, jest zrobiony z mlekiem kokosowym i trochę papryczki chili. No i placki z dyni jako dodatek taki skrobiowy. Danie jest dosyć duże i takie bogate w smaki. Życzę smacznego.
Nie mamy karafki, żeby przelać te wino. Możemy spokojnie przelać nawet do dzbanka, tak? Czyli jak zrobimy taką szybkę, szybką dekantację, czyli napowietrzanie wina, to wino też będzie inaczej smakowało, tak? Wydaje się nam czasami, że kupimy jakieś bardzo dobre wino, otworzymy, od razu nalejemy do kieliszka i porażka, w ogóle nie będzie smakowało, tak? Będzie czuć drewno, ten dąb.
Wydawać się by mogło, że jest wino korkowe, natomiast jak, nale- jak poczekamy troszkę, mówię, przelewając do karafki szybko to zrobimy, natomiast e, w butelce wiadomo, że oddycha zdecydowanie dłużej. Pamiętajmy też tak, że przy winie czerwonym nie powinniśmy nigdy nalewać do samego końca, bo czasami może nam się zdarzyć niespodzianka, osad, tak, szczególnie w tych winach takich dębowych, które, beczkowych, które leżakowały w beczce. I ten osad jest jak gdyby tylko na plus, tak, dla wina. Świadczy o tym, że wino dojrzewało, te garbniki się wytrąciły, także pamiętajmy, warto, warto nalać wino do karafki, do kieliszka troszkę czekać, a nie pić od razu świeżo otwarte wino. Dziękuję, smacznego.
Dzień dobry. E, Właśnie uczestniczyłam w kolacji degustacyjnej w hotelu Loft w Suwałkach. Kolacja była przepyszna, mogliśmy skosztować Mogliśmy skosztować e, wiele dań. Sommelier bardzo ciekawie opowiadał o winach. Opowiadał, z jakiego kraju pochodzą te wina, do jakich dań można skosztować dane wino. E, W międzyczasie również były podawane nalewki. Na początku była to cytrynówka, e, później mogliśmy spróbować e, wódki z porzeczek do zupy. E, Dania były bardzo różnorodne. Mogliśmy spróbować e, wiele smaków na naszych talerzach. E, Szef kuchni ciekawe, ciekawie przedstawiał każde danie, opowiadał nam, e, czego będziemy próbowali w danej chwili. Gęsina była wyjątkowo przepyszna, była bardzo dobrze przygotowana, naprawdę mi smakowała.
Marcina, święto gęsiny i wina.
Uczta Marcina. Uczta Marcina, święto gęsiny, świetnie przygotowane dania, najpierw się je oczami, zupełnie inne różne smaki i doskonale dobrane wina. Doskonale dobrane wina, podkreślę.
Serdeczne gratulacje. Wspaniałe jedzenie, rewelacja, po prostu dobrany smak, super, naprawdę.
Dziękujemy bardzo.
Świetna kuchnia.
Wszystko robimy sami, także to też się broni. I zapraszamy częściej. Dziękujemy.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.